Bus for You, tak?
Tak.
Tak brzmi nazwa zespołu, bo Ewa zmieniała się w jakiś sposób? Jest to nowość dla tej grupy piłkarzy?
Tak, ponieważ znaleźliśmy nowego sponsora. Wcześniej nazywaliśmy Helvetia, ale teraz znaleźliśmy sponsora i zmieniliśmy tą nazwę.
Helvetia, bo lubicie ten rejon Europy, <laughs> czy zegarki, czy coś innego?
Właśnie tutaj ostatnio tutaj właśnie kolega mówi, że dosyć przypadkowa nazwa, także taką wymyśliliśmy, jak jeszcze nie mieliśmy sponsora i na lidze halowej pod taką nazwą występujemy.
Okej. Bus for You, widziałem was, was, w jednym, was w jednym meczu. Nie był to mecz zwycięski, ale dzisiaj no fantastycznie, goniliście, goniliście i, no i w końcu się udało jeden punkt, a więc taka kropelka, która drąży skałę, jest zrobiona.
Mamy nadzieję, że z każdym meczem będziemy lepiej grali. Dzisiaj troszeczkę zabrakło to zwycięstwa, ale myślę, że z remisu też możemy się cieszyć.
Czy te strzały z daleka to wasza taka broń tajna, czy nie? Czy to taka popisowa, że zawsze coś tam wpadnie z takich uderzeń z dalszej odległości?
Myśleliśmy, że jest szansa, żeby uderzyć z daleka, to dlaczego nie? Zawsze bramkarz może popełnić błąd, piłka się odbije. Liczyliśmy też na bramki, że wpadną z daleka i się udało dzisiaj.
Bo tak patrzę na was, no macie wszystko, jesteście młodzi, widać, że wybieganie, że ta piłka, że lubicie tą grać pił piłką, że y, potraficie się tutaj ustawić, że wszystko wam wychodzi, natomiast y, no ten wynik zawsze jest okej. E, gracie ze sobą dawno, długo, jak to wygląda?
W zasadzie Helvetia utworzyła się w tym roku. Jeszcze w poprzednich latach graliśmy jako pod inną nazwą, ale już dosyć długo się znamy.
Jesteście grupą przyjaciół skupionych wokół czego? Szkoły, nie wiem, dzielnicy, zakładu pracy, czego?
Raczej wokół, tak można powiedzieć, dzielnicy, bo tutaj większość jeszcze chodzi do liceum, niektórzy tak jak ja studia, także no tak kumplujemy się po prostu od jakiegoś czasu.
A jako zespół piłkarski Liga Halowa, tak była wcześniej?
Tak, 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 halówka.
I to przejście na trawę sprawia kłopot, jesteście, trzeba pewne schematy inaczej poćwiczyć.
Yy, tak, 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 jest zupełnie co innego hala, trawa. Tam jakby piłka zupełnie co innego jest naprawdę.
Czyli co, trzeba grać, jeszcze raz grać, tak? Jakby nabierać doświadczenia z meczu na mecz, już dzisiaj było inaczej, tak? Lepiej chyba.
Już było inaczej, no dokładnie. Hala jest też mniejsza, prawda, także tam zupełnie inaczej się gra.
Sporo zawodników na ławce, zawsze tak będzie, ta grupa szeroka do zmiany.
Miejmy nadzieję, ostatnio właśnie może tego nam zabrakło też, bo ostatnio było tylko trzech na zmianę, dzisiaj już każdy miał zmianę, także inaczej to zupełnie wyglądało.
Są jakieś takie postacie, gwiazdy zespołu wiodące, które tutaj ciągną drużynę?
Nie, myślę, że nie ma. Każdy po prostu stara się grać tak, jak lepiej mu to wychodzi i tak do przodu.
A dzisiaj ktoś szczególnie tutaj od kapitana dochwał, dostał pochwałę.
Myślę, że dwóch kolegów, których no dzisiaj mecz akurat się udało z Ryczywołu, Leja i Adi.
Czyli dzisiaj gwiazdy.
Dzisiaj tak, dzisiaj akurat tak, pociągnęli tam z przodu grę, ale w obronie myślę też nie było źle.
Bramkarz, piłka ręczna na bank. Widziałem, jak broni, jak wyprowadza piłkę, coś ręczną musi mieć.
Bramkarz tam wcześniej też tam przygodę miał z ligą halową w innym zespole, w Autowicherku, tutaj dosyć znany zespół, także...
Ale z piłką ręczną nie, nie, nie mieć do czynienia?
Nie, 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 z piłką ręczną tutaj jest jeden zawodnik, Kamil Haraj, to z piłką ręczną tak.